Hej, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku z gry Castlevania Lords of Shadow. I cóż mogę wam powiedzieć? Zgodnie z obietnicą, tak jak powiedziałem, czeka nas dzisiaj starcie z Meduzą oraz jej siostrami. Także mam nadzieję, że będzie to dla was interesujące starcie i będziecie się razem ze mną dobrze bawić. Ogólnie tego bossa prawie kompletnie nie pamiętam. Wiem tylko, że trzeba oszczędzać moc chaosu, ponieważ będzie ona wymagana. Natomiast jakby to... Łup. Nie pamiętam za bardzo, jak to trzeba poprowadzić. Ups. Robi się coraz bardziej niebezpiecznie, coraz mniej życia mi zostało. Myślę, że zrobimy to w ten sposób, że tak. Zaczniemy sobie od łez świętego, które pozwolą nam zregenerować obrażenia. Mamy jeszcze aż dwie fiolki. Także wystartujemy na czystej pozycji. 6. 6 ataków to na pewno dobry wynik. 4. Tym razem tylko 4. Ciężko mi jest znaleźć tak jakby wzór postępowania tego bossa, ponieważ wydaje mi się, że raz mam chwilę przerwy między konkretnymi atakami, a innym razem tej przerwy w ogóle kompletnie nie ma i od razu stwór przechodzi do kontrofensywy. Trzeba przyznać, że naprawdę mam z tym bossem problemy. Nie jest to walka jakaś, którą bym nazwał łatwą. Natomiast na pewno jeżeli już uda mi się pokonać tę poczwarę, to sprawi mi to mnóstwo satysfakcji. Zwłaszcza, że już wyższego poziomu trudności nie da się w tej grze włączyć. I teraz tak. Unikamy tego. Przełączamy się na tę moc chaosu i tak naprawdę nie wiem, dlaczego nic z tego nie wyszło, ponieważ pamiętam, że na pewno coś trzeba było... Aha, to nie z mocą chaosu, tylko z mocą pustki, bo tam było takie niebieskie kółeczko, które właśnie świadczyło o tym, że czas skorzystać z mocy zamrażania, więc teraz już będę wiedział, że w tym momencie należy skorzystać nie z prawej, a z lewej mocy. O, i jak widzicie, w tym momencie możemy się wspiąć po zamrożonej łapie bestii.
Natomiast nie wiem, jak można się było zasłonić przed tym. Niemniej jednak chyba uda nam się coś tutaj więcej wskórać. Przeskakujemy na łeb potwora i wydaje mi się, że w tym momencie się z tym łbem uporamy. Ok, także mamy teraz możliwość ponawalania sobie za friko w przeciwnika. Jeden łeb za nami, także czas teraz powtórzyć całą sekwencję i pozbyć się kolejnego. Ups, to było niebezpieczne. Ja się odsunę tutaj, bo jak widzicie, jakaś dziwna moc się pojawiła na ekranie. Nie wiem za bardzo, co ta umiejętność robiła, ponieważ nie udało mi się w nią jeszcze wleść. Teraz już atakuję tą łapą z obu stron. Także widzimy jakieś zmiany. Jestem bardzo dobrej myśli, ponieważ ostatnim razem, kiedy przechodziłem teraz przed sekundą tego bossa, to było mi o wiele, o wiele ciężej i teraz po raz pierwszy tak naprawdę widzę jakieś większe postępy w eliminowaniu poczwary. Kolejny raz dokładnie, dokładnie to samo powtarzamy. Musimy się jeszcze przełączyć na moc chaosu, aby zniwelować barierę, którą... O, tak można to zrobić. Można po prostu przejść na te wypustki, które ma na ciele. No i co? Przeskakujemy jeszcze w bok. Ups, to było niebezpieczne. Całe szczęście się udało. I możemy teraz przeskoczyć na łeb. Tak jest. Także coraz bliżej pokonania tego bossa jest naprawdę pierwszy, większy przeciwnik, na jakiego trafiamy w tej grze. Ok, przełączamy się jeszcze raz na moc chaosu. I druga głowa w tym momencie ginie. Co to jest, to ja nie wiem i nie chcę się przekonać. Natomiast chcę sobie zażyć... O, god, to było mocne. Miałem teraz trochę farta. Zregeneruję sobie zdrowie. Ale jazda, naprawdę tego w tej grze nie pamiętam i dlatego mam taką radochę teraz z tego. I teraz co mam zrobić, żeby tutaj nie dać się znowu spalić na popiół?
Jak widzicie, w każdym etapie walki Meduza dostaje jakieś nowe umiejętności, których nie waha się wykorzystać przeciwko nam, aby zyskać minimalną przewagę. Natomiast ja tutaj posłużyłem się trochę jak noob dwoma potkami leczniczymi, także też nie można powiedzieć, żebym jakoś strasznie ją tutaj rozwalił. Zwłaszcza, że mógłbym sobie jeszcze transformować inne artefakty dokładnie w tę samą relikwię. No i cóż, to by było na tyle, jeżeli chodzi o tego pierwszego bossa. Także mam nadzieję, że wam się podobało, na pewno mi owszem. Zwłaszcza, że było to jednak pewnego rodzaju wyzwanie dla mnie. Strasznie dużo ta bestia biła, to trzeba jej przyznać. To możecie jeszcze raz zobaczyć, jak ogromnym cielskiem dysponowała. Aktywujemy naszą moc chaosu i możemy teraz skorzystać z bomby, która otwiera nam pewnego rodzaju... Najczęściej są to po prostu przejścia pomiędzy lokacjami w grze. Natomiast pytanie jest takie, jak tutaj teraz przejść dalej? Na pewno wskakujemy tutaj, ponieważ to na pewno będzie coś związanego z cielskiem tej poczwary. Ale dużo razy powiedziałem poczwara w tym filmie. Sorki, ale jakoś nie mogłem żadnego sensownego synonimu znaleźć. A nie chciałem się cały czas powtarzać. Co mamy tutaj?
Chyba nic ciekawego. Bo tej ściany nie rozwalimy, więc zostało nam tylko wrócić na górę. Może tam na górze? Nie, chyba nie. No, także jestem naprawdę mega podjarany tym zwycięstwem. Nie było ono może jakieś spektakularne, jak już powiedziałem, ale z całą pewnością dało mi mnóstwo, mnóstwo radochy. Możemy sobie teraz doładować nasze demoniczne moce i podążyć dalej ścieżką fabularną. Sorki wielkie, jeżeli ten filmik będzie za długi albo za krótki, ponieważ nie wiem, ile mi zajęło przechodzenie tego bossa jakby poszczególne razy, także nie jestem w stanie stwierdzić, ile powinno to dokładnie zająć. Postaram się mniej więcej zmieścić w tym limicie, który tam sobie ustawiłem. Natomiast ja mam już teraz 15 minut nagrywania, podejrzewam, że nagranie ma samo w sobie około 10 w tym miejscu. Może trochę więcej. Także będę starał się to jakoś sensownie wymierzyć. Wow, to naprawdę była dobra walka i to będę w tym materiale jeszcze na pewno kilkakrotnie powtarzał. Tak jak myślałem, teraz czas na jakichś przeciwników. Okej, więc na początku wyleczymy się szybciutko na tym przeciwniku. Wyłączmy ten tryb leczenia. I teraz muszę uważnie obserwować ruchy moich przeciwników. I tak jak zapowiedziałem chyba dwa odcinki temu, w tym miejscu w grze będziemy już w stanie rozwalić... Wow, co to jest w ogóle? Rozwalić tego przeciwnika bez korzystania z tak jakby jego głupoty. Dobra, sekunda, teraz się musimy na pewno odsunąć. Nie chcę tutaj przeszarżować, natomiast tu jak widzicie nie możemy go zaatakować. Na czerwono teraz świeci jego zbroja, którą możemy zlikwidować seriami dobrych ciosów. Tu mogłem to blokować, natomiast popełniłem mały błąd. Tu natomiast zrobiłem to zbyt późno, aby kontra została zaliczona. Postaram się to szybko zrobić, ponieważ ci przeciwnicy mają teraz sporo zdrowia i rozwalanie ich zajmuje trochę czasu, co przecież wcale nie wpływa na to, że rozgrywka jest bardziej atrakcyjna w kwestii oglądania.
Dobra. Strażnik wykończony, więc jeszcze sobie zaabsorbujmy sobie orby, które by z niego wyleciały. Mamy kolejne miejsce, aby skorzystać z klucza podziemi. I to urządzenie już chyba znacie, nie jest żadnym zaskoczeniem dla was to, jak działa. I ruszamy dalej. Myślę, że zaraz będzie już jakiś przerywnik filmowy, ponieważ dawno już go nie było. A jednak ta gra naprawdę lubi cieszyć swoich fanów dłuższymi przerwami, które są poświęcone wątkowi fabularnemu. Nie wiem, czy wiecie, niedługo ma wyjść dodatek do tej gry, w którym będziemy mogli pokierować losami Trevora oraz jego syna, a zatem dziedzicami Gabriela. Ta winda to nic innego jak sklepik, o którym wam mówiłem, w którym ten mały stworek sprzedaje nam różnego rodzaju przedmioty.
Oh, my prince, what a great honor to have you in my humble business. Please, come in, come in. Make yourself at home.
Jak widzicie, urządzone jest to całkiem ładnie. Tam w oddali za ladą widzicie już artefakty, relikwie? Relikty? Relikwie chyba, o których wam mówiłem.
We haven't got much merchandise. We've only just opened to the public. Please understand, Majesty. Well then, what do you think of my shop, sir? The world is what you make of it, sir. If it doesn't fit, you make alterations. Now tell me, sir, how may I help you?
To, co mnie tu interesuje, to tak naprawdę live game. Znaczy live gem. A to ciekawe, bo nie wiedziałem, że takie coś można tutaj zdobyć.
You have excellent taste, sir.
Także możemy zrobić jeszcze to i to.
Great choice.
Ponieważ są to przedmioty.
Które być może nam zwiększą...
Pleasure doing business with you, sir.
Aha, to są gemy, czyli to są tylko takie składowe części. Myślałem, że być może będą to już takie jakby pełne 5, ale to by było chyba zbyt piękne. Natomiast jestem ciekawy, czy trzeba było zakupić te gemy w tym sklepie, aby odblokować tak jakby pełnię mocy Gabriela.
You need an arcane object to invoke the power of that mirror, my lord.
Dobra. Tutaj także występuje coś takiego jak gwoździe Kleidos, które umożliwiają nam podjęcie wyzwań, natomiast
My prince! Your emblem. The dragon returns.
teraz wydaje mi się, że już wiem, jak to ma zadziałać, więc wracamy sobie na górę. To, co otrzymaliśmy, to amulet smoka, który działa podobnie jak demon wywoływany z kawałków kryształów w pierwszej części. Tutaj także mamy do czynienia po prostu z obszarowym atakiem naprawdę potężnym, który wysysa w szybki... Znaczy, wysysa naprawdę szybko energię życiową z naszych przeciwników. A tu z kolei mamy możliwość chyba... Nie? Złożenia ofiary? Chyba nie. Cóż teraz? W takim razie skorzystajmy z medalionu wilka, jako że mamy już z powrotem wszystkie nasze umiejętności i wróćmy do teraźniejszości. Myślę, że tutaj za chwileczkę skończę już ten materiał i wrócimy do gry już w teraźniejszości. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w przyszłych nagraniach z Castlevanii 2. Pa, pa, hej!